Dobry wieczór Państwu. W codziennym programie telewizyjnym Nowego Dziennika witają Państwa Aleksandra Słabisz.
Janusz Szlechta.
Jest środa, trzydziestego pierwszego października, a naszym gościem dzisiaj jest...
Ksiądz Stefan Las, proboszcz parafii Matki Boskiej Różańcowej w Passaic, od pierwszego lipca tego roku Sanktuarium Błogosławionego Jana Pawła drugiego.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witamy księdza.
Szczęść Boże.
Jutro pierwszego listopada, bardzo ważne święto w tradycji katolickiej, święto Wszystkich Świętych. Skąd to święto się wywodzi i dlaczego akurat obchodzimy go pierwszego listopada?
Wieki, wieki temu o Dzień Wszystkich Świętych był obchodzony pierwszego maja od sześćset trzydziestego pierwszego czy drugiego roku, a Grzegorz, papież Grzegorz trzeci a, przeniósł to święto na pierwszego listopada. Grzegorz czwarty w połowie ósmego wieku a, uczynił to, to święto uroczystością dla Kościoła powszechnego. I to jest właśnie taka o, krótka historia Dnia Wszystkich Świętych. Dzień Wszystkich Świętych od początku istnienia Kościoła był obchodzony. Nie był może obchodzony tak uroczyście jak dzisiaj, ale i nie zawsze pierwszego listopada, ale zawsze była pamięć i było, i właściwie można powiedzieć nie tyle pamięć, co o, wierni ci, którzy znali tych ludzi wielkich, świętych, stawia, o, prosili o wstawiennictwo łaski Boże i o wszelkiego rodzaju błogosławieństwo Boże dla siebie i dla swoich rodzin.
Mhm. I nie zawsze pierwszego listopada. Mhm.
A drugiego listopada obchodzimy Dzień Zaduszny.
Tak, to są dwie.
Proszę powiedzieć, jaka jest różnica między jednym a drugim świętem?
I dlaczego tak popularnie się nazywa pierwszego listopada dniem zmarłych? Mimo że właściwie to jest drugi listopada.
Pierwszy, tak, pierwszego listopada nie jest dniem zmarłym, pierwszego listopada jest uroczystością Wszystkich Świętych. To znaczy, że oddajemy cześć, prosimy o wstawiennictwo tych wszystkich świętych znanych i nieznanych. Jest to uroczystość. W tym dniu wszyscy się cieszą. Właściwie można powiedzieć, że każdy z nas w tym dniu obchodzi swoje imieniny, ponieważ oddaje swojemu, swojemu o, patronowi, oddaje cześć i prosi go o łaski Boże, o wstawiennictwo.
Mm, czyli taki dzień radosny jest.
A Dzień Zadusznych to ma właściwie, można powiedzieć, ja w moim przekonaniu i w nauczaniu Kościoła tak samo, nie? O, że to jest, o, ma podwójny aspekt. Aspekt jest taki pierwszy, że człowiek o, wyraża swoją pamięć o tych najbliższych swoich, którzy odeszli już do wieczności i poprzez, o, o, poprzez tę pamięć zapala znicze, czy o, Czy modlić się. Druga sprawa jest również bardzo ważna, jest na przykład świadomość śmierci, że człowiek każdym z dniem zbliża się do końca swego życia i musi pamiętać o tym, jaki jest jego cel. I to właśnie to jest to, można powiedzieć, taka zaduma nad przeszłością swoich bliskich, najbliższych rodziców, braci, sióstr, czy nawet kolegów, koleżanek, kim byli dla mnie, co zrobili, być im za to wdzięczny, odmówić pacierz. I również drugi o swojej śmierci, że gdzie, dokąd ja podążam w swoim życiu, gdzie ja kroczę, jaki jest cel mojego życia, że tym celem ostatecznym naszego życia jest właśnie świętość, obcowanie z Panem Bogiem, życie w Królestwie Szczęśliwości Wiecznej.
A czy powinniśmy się bać śmierci jako katolicy?
No, o śmierci nie powinniśmy się bać, ponieważ a, to jest niewłaściwe zrozumienie. Może często właśnie, jeżeli ktoś umrze czy coś, to może a, nie powinniśmy się bać tej śmierci, tylko a, jest jakiś ból po odejściu tej osoby najbliższej, czy, czy kolegi, czy koleżanki, czy rodziców, czy kogokolwiek, nie?
Mhm.
Jest to ból, jakby można powiedzieć, brak tej osoby, jest to, jak można powiedzieć, żałoba za tą osobą, ale nie jako śmierć, że śmierć zabrała. Każdy z nas kiedyś swoje życie zakończy i jak święty Benedykt, Benedykt mówił, memento mori, pamiętaj o śmierci, nie?
Mhm.
Tak.
I tego. A to jest
A proszę księdza, proszę powiedzieć, skąd się wzięła tradycja palenia zniczy na grobach zmarłych?
świeca, światło w Kościele rzymskokatolickim mają bardzo głębokie, głębokie o, znaczenie, to znaczy o, świeca paschalna, światło życia, nie? Na przykład mówimy modlitwę za zmarłych, wieczne odpoczywanie racz im dać Panie, a światłość wiekuista, ten, ten znicz to jest światłość wiekuista. W całym Kościele rzymskokatolickim tej tradycji nie ma, więcej jest to, to można powiedzieć, tradycja narodu polskiego. Najbardziej jest to rozwinięta ta tradycja. Chociaż w innych państwach i tak dalej to również są właśnie te znaki.
Dzień przed uroczystością Wszystkich Świętych w Stanach Zjednoczonych i również w Polsce obchodzony jest Halloween, również mający związek ze śmiercią, ale troszeczkę inny. Jaki, czy jest jakiś związek między Dniem Wszystkich Świętych, który my obchodzimy Halloween i, i co Kościół na to?
Ja myślę, jest,
I czy właśnie, czy katolicy powinni świętować Halloween?
No właśnie.
katolicy nie powinni świętować Halloween, to nie ma nic wspólnego z katolicyzmem, a jest to więcej, a można powiedzieć takie, nie znam dokładnie historii, skąd się to wzięło, ale jest jednak a, rozumienie Halloween jest zupełnie inne. Jest to, można powiedzieć, takie cząstkowe oddawanie, a, oddawanie a, czci Śmierci w złym znaczeniu i również tym samym o podobnych o znakach szatanowi. To nie jest, a, to jest takie bardziej, bardzo takie frywolne, takie le, e, lekko bra, le, lekkie branie o, znaczenia śmierci i szatana. To jest bardzo takie ryzykowne. Jeżeli ja bym miał na przykład o, dzieci i tak dalej, ja bym nie, nie preferował, ja bym nie, nie zalecał, ja bym nie obchodził tego, nie? Ponieważ nie jest to, nie jest to właściwe. Dla katolika nie jest to właściwe.
A powiedział ksiądz, że w, e, tradycja zapalenia e, zniczy na grobach to jest taka polska tradycja. Jak różni się obchodzenie Dnia Wszystkich Świętych w Polsce i tutaj wśród Polonii?
W Polsce jednak jest bardziej uroczyście, to znaczy są wiele możliwości ku temu. Każda parafia ma swój cmentarz, są procesje i tak dalej. No, w Stanach Zjednoczonych jesteśmy troszeczkę ograniczeni. Takim najbardziej moim zdaniem o, takim dniem, o, Dzień Zadusznych jest o, odprawiany o, przy parafiach, gdzie parafie polskie mają swoje cmentarze, na przykład amerykańska Częstochowa w Doylestown, albo na przykład znam parafię Świętej Jadwigi o, w Trenton, która właśnie też ładnie to od, o, o, obchodzą tę uroczystość, ten dzień, Dzień Zmarłych.
Mhm. Mhm. W taki sposób jak w Polsce. Mhm.
I jednak duża jest różnica.
Mhm.
U nas jest bardziej, na przykład w naszej parafii, w parafii Matki Bożej Różańcowej, obchodzimy wszystko w kościele, nie?
Mhm.
Modlimy się za zmarłych, robimy wypominki i tak dalej.
Mhm.
Podtrzymujemy tradycję, ale bardziej w mniejszym zakresie.
Mhm. W Polsce Dzień Wszystkich.
Bardziej jesteśmy ograniczeni, ponieważ nie mamy swojego cmentarza i nasi wierni w różnych cmentarzach są pochowani, także ogarniamy ich miłością, modlitwami poprzez modlitwę w kościele.
Mhm. Mhm. W Polsce też to jest okazja do spotkania się z rodziną właśnie na, nad grobem członka rodziny.
Tak, to też ma wymiar, wymiar taki.
Tutaj niestety nie jest to.
No to znaczy ja znam kilkanaście osób, które na przykład w Dzień Zaduszny biorą sobie urlop i, i spędzają razem w rodzinie i tak dalej.
Mhm.
Niektórzy podtrzymują mocno tę tradycję i za to trzeba im oddać cześć i chwałę, a niektórzy nie są, nie mają, nie mają tych możliwości, więc może obchodzą w innych dniach, na przykład w niedzielę, udają się do różnych o, kościołów, różnych cmentarzy i oddają y, o, cześć i, i oddają cześć i pamięć swoim bliskim zmarłym.
Mhm.
Dziękujemy księdzu za wszystkie wyjaśnienia i dziękujemy za wizytę w naszym studio.
Dziękuję bardzo.